Witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Przygoda. Pytanie, które pewnie zadajemy sobie wszyscy, jak zredukować ryzyko incydentu bezpieczeństwa, w szczególności w naszej infrastrukturze O T, infrastrukturze przemysłowej. Pytanie bardzo istotne, w szczególności, że incydenty, z którymi mamy do czynienia, są coraz bardziej dotkliwe. Natomiast pytanie, na które bardzo trudno odpowiedzieć, między innymi dlatego, że to ryzyko składa się z bardzo wielu elementów, z wielu składowych. I teraz w zależności od tego, jakim elementem zajmiemy się, jaki obszar będziemy chcieli zaadresować, może się okazać, że poświęcimy bardzo dużo czasu i nakładów finansowych i to ryzyko zmniejszymy w stopniu niewielkim, albo może być odwrotnie. Poświęcając stosunkowo niedużo czasu i nakładów finansowych, to ryzyko uda nam się zmniejszyć w stopniu bardzo znaczącym. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, warto sobie zadać kilka pytań pomocniczych, między innymi takich jak: jakie elementy naszej infrastruktury są najbardziej narażone na atak? Na jakiego typu ataki jesteśmy narażeni, a także czy nasze systemy bezpieczeństwa są adekwatne do ryzyka, do zagrożeń, jakim mamy stawić czoło. I tutaj, żeby odpowiedzieć na te pytania i podobne pytania, warto skorzystać z różnych zasobów zewnętrznych. Jest dużo raportów dostarczanych przez firmy, organizacje zewnętrzne poruszających tych, ten temat. Jednym z takich raportów bardzo ciekawych jest raport opublikowany przez Trend Micro, skoncentrujący się na zagrożeniach i na niebezpiecznym kodzie, który został wykryty na skompromitowanych stacjach działających właśnie w tej infrastrukturze O T, w infrastrukturze przemysłowej. I jak okazuje się, te stacje są bardzo często takim pierwszym celem ataku. Raport został stworzony, przygotowany przez zespół Trend Micro Research. Jest to grupa ludzi, kilkaset osób pracujących w piętnastu centrach badawczych na świecie, zajmujących się stale analizą tego, co się dzieje w dark webie, analizą nowych zagrożeń, podatności, a także analizą nowych technik ataków wykorzystywanych przez cyberprzestępców. Ta organizacja działa bardzo aktywnie cały czas z takimi instytucjami, organizacjami jak na przykład Departament Bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych czy Interpol. Ludzie z Trend Micro Research również biorą udział czy prowadzą taki program Z D I, Zero Day Initiative. Jest to program prowadzony pod patronatem Trend Micro i Ideą tego programu jest skupowanie z rynków informacji o nowych podatnościach. Tak więc jeżeli ktoś z Państwa tym się zajmuje, program jest otwarty, znajdzie nową podatność, może zgłosić ją do Z D I-a. Program jest w stu procentach etyczny. My oczywiście zapłacimy Państwu za ten czas, za trud, jaki Państwo włożyli w, w znalezienie tej podatności. Niezwłocznie przekazujemy te informacje do producenta danego oprogramowania, systemu operacyjnego czy urządzenia. No i oczywiście wykorzystujemy te informacje po pierwsze, żeby chronić infrastruktury naszych klientów, a po drugie, żeby tworzyć różnego typu raporty, analizy, które wierzymy też przekładają się na bezpieczeństwo organizacji. Wracając do samego raportu, koncentruję się o, na stacjach końcowych, na endpointach występujących w tej infrastrukturze O T. Jak się okazuje, tych stacji jest całkiem sporo i jak pokazują statystyki, duża część ataków kierowanych na infrastrukturę przemysłową w pierwszej, w pierwszej kolejności koncentruje się właśnie na tych stacjach. E, między innymi dlatego, że bardzo często one są najsłabszym ogniwem. Duże parcie ze strony biznesu też sprawia, że te połączenia między infrastrukturą I T i O T, one są coraz, jest ich coraz więcej. Ten kanał komunikacyjny jest coraz szerszy, a co za tym sprawia, te stacje w tej części bardziej krytycznej są narażone tym bardziej na zagrożenia, w szczególności na zagrożenia, które od lat były obecne w sieciach I T. Teraz tego samego typu zagrożenia i ataki jesteśmy w stanie zaobserwować również w tej części przemysłowej, w części O T. I na jakiego zagroż-, na jakiego typu zagrożenia jesteśmy narażeni, jakiego typu niebezpieczny kod udało się wykryć na skompromitowanych stacjach. W dużej części były to ataki ransomware. W szczególności ilość ataków typu ransomware zdecydowanie wzrosła w dwa tysiące dwudziestym roku. Te ataki są bardzo niebezpieczne. Po pierwsze dlatego, że infekując system i szyfrując dane na tym systemie, e, zatrzymują aplikacje, systemy, oprogramowanie, które służy do zarządzania urządzeniami, e, przemysłowymi. Brak dostępu, e, do takiej aplikacji sprawia, że nie jesteśmy w stanie monitorować, e, zarządzać czy, e, kontrolować tych urządzeń. E, I tutaj, jak pokazują nasze badania, nawet w sprawnej organizacji, gdzie te procesy zachodzą szybko i ludzie działają dynamicznie, odtworzenie takiego systemu po jego skompromitowaniu i zaszyfrowaniu zajmuje mniej więcej od dwóch do trzech dni. Innym ryzykiem związanym również z atakiem ransomware jest utrata cennych danych, często stanowiących tajemnicę organizacji. Jeżeli stacja e, zainfekowana ransomware'em, e, jeżeli na tej stacji znajdowały się jakieś cenne dane, e, projekty należące i stanowiące tajemnicę firmy, e, wyniki badań czy innego typu dane wrażliwe, bardzo często ostatnie ataki typu ransomware nie tylko żądają okupu za odszyfrowanie tych danych, ale w przypadku, gdy takiego okupu nie zapłacimy, jesteśmy szantażowani, że te informacje zostaną upublicznione w internecie. I tego typu przypadki też miały miejsce, gdy firma nie zapłaciła okupu i dane projektowe stanowiące tajemnicę firmy zostały udostępnione publicznie w internecie. No i między innymi w taki sposób trafiły też do konkurencji. Innym niebezpiecznym kodem popularnym na skompromitowanych stacjach były koparki kryptowalut. I tutaj, jak pokazuje doświadczenie badania, również jest to bardzo niebezpieczne z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że te systemy często nie są super wydajne i uruchomienie takiej koparki na danym systemie sprawia, że on jest bardzo mocno obciążony i przekłada się to na niepoprawne funkcjonowanie systemu, procesów czy innych kluczowych aplikacji, które działają na tym systemie, co może bardzo negatywnie wpłynąć na ciągłość działania pracy naszych urządzeń przemysłowych. Z drugiej strony, jeżeli ktoś skompromitował naszą stację, zainstalował tam kopar-, koparkę kryptowalut, nigdy nie wiemy, kiedy zainstaluje jakiś inny niebezpieczny kod, który nie wiadomo co dodatkowo może wyrządzić w naszej organizacji, w jaki sposób może wpłynąć na ryzyko i na działanie naszych systemów. Trzecim niebezpiecznym kodem, i tutaj być może będą Państwo mocno zdziwieni, jest Conficker. Zagrożenie bardzo, bardzo stare, jeżeli chodzi o świat I T, to w szczególności, znane od dwa tysiące ósmego roku. Jest to robak internetowy uważany za jeden z najgroźniejszych, który charakteryzuje się bardzo dużą dynamiką propagacji na inne stacje, systemy w obrębie chociażby sieci czy podsieci, w której jedna stacja została zainfekowana. Dodatkowo posiada on szereg różnych mechanizmów, dzięki czemu bardzo sprytnie jest w stanie nawiązać połączenie z systemami zewnętrznymi należącymi do cyberprzestępców, do serwerami dwa C poza naszą organizacją. Jest w stanie pobierać instrukcje z tych serwerów, ściągać dodatkowy niebezpieczny kod, który będzie wykonywał jakieś dodatkowe działania, czy w końcu jest w stanie też pozyskiwać dane, jakie znajdują się na tej stacji i wysyłać je właśnie na te serwerki dwa C w internecie należące do cyberprzestępców. I tutaj, jak Państwo widzą, Co też może być zaskoczeniem, w większości stacje, które były infekowane Confickerem, to były Windowsy dziesięć. Tak więc ten kod zmienił też troszkę swoje działanie i sposób infekcji. Początkowo wykorzystywana była podatność Microsoft, której w Windows dziesięć już nie ma. Natomiast w dalszym ciągu nie przeszkadza to na skuteczne infekowanie tego typu stacji. Jednym z wektorów ataków, przynajmniej tej początkowej stacji, były pamięci przenośne typu pendrive. Jeżeli chodzi o pozostałe wektory ataku, tutaj zachęcam do zapoznania się ze szczegółami raportu, gdzie będą mogli Państwo też sprawdzić, jakie inne zagrożenia zostały wykryte na tych stacjach, co może też bardzo fajnie pokazać, z jakim napastnikiem mamy do czynienia, jaka jest jego wiedza, jakie są jego motywy działania, czy to jest kwestia tylko wyłudzenia od nas okupu pieniędzy, czy może te motywy są innego typu. Tak więc tutaj zachęcam do zapoznania się z raportem. Innym bardzo wartościowym i ciekawym źródłem informacji jest matryca MITRE, w szczególności ta ukierunkowana na infrastrukturę przemysłową. W tej matrycy jesteśmy w stanie bardzo szczegółowo poznać różnego typu techniki i taktyki, jakie są wykorzystywane przez cyberprzestępców, przez konkretne grupy cyberprzestępcze podczas ataku. Matryca jest kompleksowa, ona jest ca- cały czas rozbudowywana o nowe taktyki i techniki. I tutaj jesteśmy w stanie prześledzić, w jaki sposób może być wykonany każdy z kroków, z etapów takiego ataku. Od tego pierwszego kroku, gdzie mamy do czynienia z próbą kompromitacji na przykład stacji, poprzez nawiązanie połączenia zwrotnego, tak zwany callback, do tych kolejnych etapów, czyli próby dostania się do innych zasobów, innych systemów w naszej infrastrukturze, czyli tak zwany lateral movement, a także pozyskania danych. Bardzo wartościowe materiały, z którymi zdecydowanie warto się zapoznać. Jeżeli chodzi o rekomendacje, kilka takich najważniejszych, oczywiście lista nie jest zamknięta. Pierwsza rekomendacja, jedna z najważniejszych rzeczy, to jest cykliczna aktualizacja systemów pracujących w tej infrastrukturze O T. Oczywiście nie jest to rzecz prosta i dużo łatwiej się mówi, niż później jesteśmy w stanie to wykonać. Z różnych powodów ten proces aktualizacji jest bardzo rozciągnięty w czasie. I tutaj, żeby skrócić ten czas, to okno od pojawienia się nowej podatności do czasu, kiedy wgramy fizyczną aktualizację bezpieczeństwa, warto wykorzystać technologię wirtualnego patchowania.
Warto również zaimplementować mikrosegmentację w naszym środowisku, która ma za zadanie zmniejszyć promień tego ataku. Jeżeli już dojdzie do kompromitacji, dzięki mikrosegmentacji jesteśmy w stanie ograniczyć jej skutki. Oczywiście bardzo istotna jest też implementacja skutecznego rozwiązania antymalware'owego. Tak jak widzieliśmy, część z tych zagrożeń, które zostały wykryte na tych stacjach pracujących w infrastrukturze O T, to były bardzo stare, e, typy niebezpiecznego kodu. Podejrzewam, że bez problemu wykrywane przez większość średniej klasy rozwiązań antymalware'owych. Istotne jest również to, żebyśmy mieli pewność, że pamięci przenośne, z jakich korzystamy, są bezpieczne. I tutaj możemy iść w kierunku na przykład wyodrębnienia jednej stacji, która będzie stacją skanującą i zanim będziemy mogli wykorzystać dany nośnik U S B w naszej infrastrukturze O T, możemy go za każdym razem przeskanować, używając takiej stacji i dopiero po przeskanowaniu pod kątem obecności niebezpiecznego kodu, jeżeli okaże się, że pendrive jest bezpieczny, będziemy mogli go użyć w tym środowisku bardziej krytycznym. Kolejny element to jest implementacja sondy klasy I P S, czyli sondy sieciowej. Ona może działać w sposób aktywny, w sposób pasywny, w zależności od tego, gdzie jest umiejscowiona i jaki ruch analizuje. Natomiast zgodnie z najlepszymi praktykami bezpieczeństwa jest takie podejście warstwowe, cebulowe do implementacji rozwiązań. Jest to bardzo dobre uzupełnienie tej ochrony, którą mamy zainstalowaną bezpośrednio na stacji końcowej. Oczywiście polityka silnych haseł, identyfikacja i szczególny nacisk na monitorowanie tych zasobów najbardziej krytycznych oraz oczywiście zasada ograniczonego zaufania, czyli naszym procesom, użytkownikom dajemy tylko takie uprawnienia, jakie są niezbędne, żeby mogli wykonać czynności, prace, które są im w zakresie. Jeżeli są Państwo zainteresowani tą tematyką, chcieliby Państwo poznać w szczegółach, jakiego typu zagrożenia zostały wykryte na tych krytycznych stacjach w infrastrukturze przemysłowej, gorąco zachęcam jeszcze raz do zapoznania się z raportem, a także odwiedzenia strefy Trend Micro i naszych stron internetowych.
Czy ja też mogę się pojawić i zadać kilka pytań?
Oczywiście.
Super, to umówmy się, że jesteśmy w strefie Trend Micro teraz i mamy szansę i czas, żeby porozmawiać. Często specyfika wykorzystania stacji w infrastrukturze sieci przemysłowej jest całkiem inna niż w środowisku I T. Jakiego typu rozwiązania można stosować wtedy?
Tak, rzeczywiście. Bardzo często te systemy są dużo bardziej krytyczne, dużo większy jest nacisk na działanie tego systemu. I tutaj możemy podejść na dwa sposoby. Jeżeli te systemy są bardziej ogólnego przeznaczenia, dostępne dla większej ilości osób, stosujemy tam czy używamy większej ilości aplikacji, możemy wykorzystać taki klasyczny system antymalware'owy, jaki instalujemy na stacjach w naszym środowisku I T. W przypadku, gdy mamy do czynienia z systemem, które pełnią bardzo określoną funkcję, na przykład jest tam zainstalowany jeden rodzaj oprogramowania, wtedy warto iść w rozwiązania bardziej specjalistyczne. Na przykład e, takim rozwiązaniem może być e, system dostarczany w ramach e, takiej klasy systemów Trend Micro T X jeden, dedykowanych do ochrony infrastruktury przemysłowej. I ten system jest w stanie bardzo mocno utwardzić tą stację e, i tak naprawdę zamienić ją w taki kalkulator, gdzie tylko i wyłącznie będziemy mogli uruchomić tą jedną aplikację do, do obsługi naszych urządzeń, natomiast nic innego nie będzie mogło być uruchomione na tej stacji. I to jest takie podejście super bezpieczne.
Mhm. Sporo mówimy dzisiaj i ty mówiłeś w swojej prezentacji, ten temat pojawia się dlatego, że mówimy o przemyśle, o bardzo odpowiedzialnych rzeczach, bardzo odpowiedzialnych systemach, o ograniczaniu ryzyka. Jak to można ważyć tak naprawdę? To ryzyka.
Tak, to temat jest, jest bardzo trudny, jakby znany od lat i podejść jest do niego trudno, dlatego że jest wiele składowych, które tworzą to nasze ryzyko.
Mm.
I po pierwsze wyzwaniem jest określenie czy zdefiniowanie sobie tych elementów, które chcemy monitorować, w jaki sposób je chcemy monitorować, przyjęcie jakiejś miary. I tak naprawdę to, to jest klucz. Jeżeli to źle wykonamy, no to później cała ta analiza może nie mieć sensu.
Choć jeżeli zaczynamy, to nie mamy jeszcze historycznych danych na nas, na, z naszego projektu, tak, żeby to zaplanować, ale możemy korzystać z innych historycznych danych, żeby mieć jakąś bazę, jakiś benchmark.
Tak, możemy, możemy się odnosić na przykład do firm podobnych mhm.
Mm. Podobnego przemysłu.
do naszej. Tak, i możemy też wykorzystać narzędzia automatyzujące, bo jedna rzecz to jest jakby zdefiniowanie sobie, co chcemy monitorować, a później to monitorować. I jeżeli będziemy się opierali na takiej ręcznej pracy typu Excel, no to to jest niewykonalne. I tutaj warto wykorzystać narzędzia automatyzujące ten proces. Nie jest ich dużo, natomiast są takie narzędzia na rynku. No tutaj też chociażby, jeżeli chodzi o Trend Micro, mamy platformę Trend Micro Vision One, gdzie jeden z komponentów to jest właśnie komponent dedykowany do monitorowania poziomu ryzyka. Mamy baseline określony.
Czyli on też przewiduje pewne rzeczy, w, które mogą zadziać się w przyszłości, tak? Czy nie? Żeby ewentualnie zawczasu nas ostrzec.
Tak, też może nas zawczasu ostrzec przed na przykład atakami, zagrożeniami na podstawie tego, co Trend Micro i między innymi ta grupa Trend Micro Research widzi w globalnym internecie i u innych firm.
Jasne. Jak czujesz, rozmawiasz z klientami dzisiaj, dla nich i wasze urządzenia i w ogóle całe myślenie o cztery zero to jest początek, środek drogi?
O, myślę, że to jest tak naprawdę dopiero początek. Teraz e, jakby jest duża dynamika zmian i patrząc na to, co się dzieje, to ta dynamika będzie jeszcze większa. Wszystko tych rzeczy I O T jest coraz więcej i coraz więcej ten świat e, przemysłowy, e, O T coraz mocniej jest powiązany z tym światem I T, gdzie jest najwięcej tych zagrożeń, więc tutaj jeszcze jest dużo do zrobienia na pewno.
A i samych zagrożeń y, liczba rośnie, siła rośnie, zmienia się bardzo dynamicznie.
Tak, oczywiście, krytyczność. No między innymi dlatego, że coraz więcej danych przechowujemy w postaci cyfrowej, one są coraz bardziej cenne, tak więc ten atakujący też jest w stanie coraz więcej zainwestować, żeby taki atak wykonać.
Cen. I to jest trochę tak jak zawsze z przestępcami, bo myślę, że o nich możemy mówić. Ostatnio, kiedy w podobnym studiu się spotykaliśmy, jeden z twoich kolegów z branży zwracał uwagę na to, że nie można już używać lekkiego stwierdzenia hakerzy, ale że to są przestępcy internetowi. Jeśli mówimy o przestępstwach internetowych, to jest jak myślę w realnym życiu. Każdy od każdego się uczy, każdy próbuje być pierwszy. Ci, którzy wyłapują i ci, którzy próbują dokonać przestępstwa.
Tak jest, to dokładnie na tej samej zasadzie. Też to są bandyci, tylko wykorzystują inne metody.
Bardzo dziękuję za spotkanie i twoją rozmowę także.
Dziękuję bardzo.
Michał Przygoda, inżynier sprzedaży Trend Micro, był z nami na konferencji Przemysł cztery zero. Czy to jest ten moment?
Dziękuję, pozdrawiam.
Do zobaczenia.